Witajcie ludziska, z tej strony ja, Kamil, i właśnie niestety z przykrością muszę oznajmić, że musimy jakoś dojść pod górę, ponieważ drogi zbytnio nie było i właśnie jak widzicie zmagania Maksa. Tu jest dość ciężko, ale damy radę, bo, wie, bo wiemy, że trzeba i tak wyjść. Bo innej już drogi nie ma. Powrotna droga jest jeszcze o wiele gorsza niż ta.
W sumie już za dużo przyszliśmy, żeby się wycofać.
Właśnie.
Ała! Dobra.
Jak widzicie ludziska, tu nie jest zbyt ciekawie. Wszędzie bagna, ale zobaczcie jak, jaką tu piękną górkę mamy.
Oj, czy ja wiem, czy taką piękną.
I tam się, i tam się kończy. I bezpośrednio wyjdziemy na ulicę, jeżeli się tylko uda.
Znaczy ja w ogóle nie wiem, czy w jakiej miejscowości my wyjedziemy i tak dalej. No na pewno jesteśmy daleko już za Żninem.
Dziś jeszcze wie... Już dawno daleko za Żninem. Dobre dwa kilometry jesteśmy za Żninem.
Bodajże więcej, myślę. Gdyż szliśmy jeszcze tą normalną drogą.
No albo więcej.
Mam całą kurtkę pobrudzoną. Czyli czeka jeszcze, za... jak dojdziemy do góry. Oczywiście będziemy świętować zwycięstwo. Ale czeka nas jeszcze długie czyszczenie własnego ubrania, butów, gdyż nie jesteśmy odpowiednio ubrani na ową przygodę. Nie wiedzieliśmy, że tutaj jest aż tak
Źle i niebezpiecznie.
niebezpiecznie. Tak. Kilka razy nawzajem się ratowaliśmy, gdyż bagno było zbyt grząskie. Kurde, znowu. Ale widzę jakąś górkę. Patrz!
Patrzcie ludziska, wreszcie jest jakieś normalne i realne wyjście.
Ale zobaczymy, czy to jest rzeczywiście tak. Nie w tą stronę nagrywaj. A! A! A, uważaj, bo ty tą gałązkę.
Przepraszam.
Nie szkodzi. Warunki są ciężkie, trzeba sobie radzić.
Dobra ludziska, jak widzicie, właśnie zaczynamy pomału, pomału skądś wychodzić, ale skąd to jeszcze się za chwilę...
Ała!
<laughs> Właśnie jak widzicie, zjecha, zjechałem kawałek.
Oj, oj, oj. Ej, a ja w trampkach? A!
Chwytaj się drzewa. Tego tu, przed.
Śmiało.
Nie wiem, ale ja wam powiem, jeżeli chcecie trochę, trochę mięśni, nie musicie iść na siłownię.
Dobra, ludziska, patrzcie, jak wychodzimy.
Ty wyszedłeś, a ja utknąłem.
Ała! O, a, pole!
Co jest?
Koniec pola! <coughs> Patrzcie, ludziska, gdzie my właśnie wyszliśmy.
A!
Zero drogi. Zero drogi, właśnie Maksowi trzeba pomóc.
Widzisz coś?
Widzę, widzę.
A! Tutaj są te pokrzywy.
Pokrzywy.
A!
Dobra, przejdziesz jakoś, Maks. Dobra, śmiało.
Podaj rękę. Naprawdę już brakuje mi sił.
Śmiało.
Gdzie jesteś?
Ręka.
A!
I śmiało, wyszliśmy. Wreszcie.
Ja, zrobiliśmy to!
O, koleś.
Uważaj! Aj, co ty mi zrobiłeś? Stać na trawkę. Ludzie, ja podejrzewam, że musimy iść w tą stronę, żebyśmy do, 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 dojść do jakiejś drogi. To jest niesamowite.
Przez sam środek pola. Ty, czyli Białżewin.
Nie.
Białżewin, bo tamten dom jest moich znajomych w Białżewinie.
Może Wilczkowo?
Dobra, jak widzicie, na tą chwilę zakończamy filmik. Po...
Tak, musimy się ogarnąć.
Musimy się ogarnąć. W połowie, w połowie może drogi zaczniemy z następny kręcić. Z wami był Maks i oczywiście ja, Kamil.
Maks!
Dzięki bardzo za obejrzenie i
Jo.